Witam Was bardzo serdecznie. Tak jak widzicie, dzisiaj na planie kolejnego odcinka właśnie z serii Z innej beczki. To już trzeci odcinek i w ciągu dalszym kontynuujemy niejako, można powiedzieć, starszy typ lokomotyw elektrycznych, tak jak to było w poprzednich dwóch. Dzisiaj bardzo ciekawa lokomotywa, która pochodzi z zestawu Roco. Jest to lokomotywa EE 3/3. Jest to lokomotywa szwajcarska. Lokomotywa, która jest w zestawie z czterema wagonami, wagonem krytym. Jest to wagon typu GS, wagonem platformą. Zaraz pokażę Wam ten wagon platformę bliżej. Podjadę. Tak, również oczywiście szwajcarski. Wagon typu KS z węglarką szwajcarską, dwuosiową, moi drodzy. Węglarka jest typu, żebym tutaj się nie pomylił, chyba jest to typ E, ale nie chcę w tej chwili tutaj się bawić w proroka, ale nie jest to aż tak istotne w tej chwili dla mnie. Zaraz Wam powiem, dlaczego w ogóle prezentuję ten zestaw i o co tutaj w tym chodzi. I jeszcze cysterna taka dwuosiowa, właśnie tutaj również szwajcarska. Jaki to jest typ dokładnie tej cysterny, nie chcę w tej chwili już tutaj, że tak powiem, robić sobie jakiegoś, że tak powiem, proroctwa. Być może znajdę jeszcze gdzieś dokładnie. Mniejsza o wagony, moi drodzy. Dlaczego w ogóle dzisiaj robię ten film właśnie tutaj z tego stołu, a nie robię na przykład tego odcinka na makiecie? No jest pewien powód. Związany jest on z pracami związanymi w cały czas z budową makiety i dlatego właśnie ten odcinek postanowiłem sobie nagrać tutaj na stole. Drugi powód, dla którego kręcę ten odcinek tutaj, to, moi drodzy, to, że chciałem zobaczyć, jak działa ten pociąg, ten skład konkretny. Jest to zestaw Roco o numerze 41405.
Jest to powiedzmy trochę starszy zestaw. Kupiłem go sobie po prostu w bardzo przystępnej cenie, jako zupełnie nowy. Gdzieś po prostu się zależał w jakimś sklepie i ja już bardzo długo obserwowałem ten zestaw i po prostu postanowiłem, że ten zestaw sobie kupię. Z powodu tego po pierwsze, że był w bardzo przystępnej cenie. Po drugie, tak jak to zobaczycie za chwilę, w tym zestawie znajduje się bardzo ciekawa lokomotywa z bardzo ciekawymi funkcjami. Poza tym w tym zestawie znajduje się ten oto Multimouse, a więc jak nie trudno się domyślić, jednak zdecydowałem się po wielu waszych po prostu radach przejść na system Roco, na małe Z21. Stąd też, ponieważ w tym zestawie jest Z21, postanawiam po prostu przejść na to Z21. I są tu również tory, jest tu zestaw torów. Ja zaraz Wam pokażę, to jest taki właśnie piękny zestaw torów, taka powiedzmy taki owal wraz z bocznicą taką krótką. I stąd też postanowiłem, moi drodzy, że kupię sobie ten zestaw, chociażby z tego powodu, aby mieć tą lokomotywę, ponieważ ona mi się bardzo podoba, podobają mi się jej funkcje, oraz również z tego powodu, aby mieć sterowanie Roco, do którego już oddzielnie zamówiłem sobie router, a więc będzie to sterowanie zdalne, będzie to sterowanie właśnie z jakiegoś tabletu czy telefonu nawet, a więc no przechodzimy na, jak to mówią, na wyższy poziom. Jeden z moich przyjaciół, znajomych z Krakowa powiedział, no ostro lecisz, no ale cóż, konkretnie i że tak powiem, no tak, aby to było porządnie i bez żadnych kompromisów. I się z nim tutaj w tej sytuacji zgadzam. Poza tym chciałem zobaczyć, jak to wygląda sterowanie również nie tylko pociągiem, nie tylko samą lokomotywą i wagonami, a w tym przypadku możemy sterować również sprzęgami, dlatego że w tym modelu lokomotywy znajdują się sprzęgi elektryczne, co pozwala nam na to, abyśmy sprzęgali i rozprzęgali ten skład. I mamy również, moi drodzy, mamy również rozjazd, który jest sterowany elektrycznie, stąd też poprzez właśnie ten Multimouse mogę sobie na przykład w ten sposób przestawiać właśnie tak jak słyszeliście w dźwięku również zwrotnicę. No więc cóż, zajmę się krótką prezentacją samej lokomotywy i jej takich najważniejszych funkcji, a właściwie to chciałbym Wam pokazać jedną szczególną funkcję. Jest to funkcja właśnie tych sprzęgów elektrycznych. Funkcją numer 1 dokonujemy uniesienia się elektromagnesu i zwolnienia się sprzęgu w ten sposób i wtedy możemy tą lokomotywą odjechać od składu. Automatycznie po jakimś czasie po prostu ten sprzęg spada, ale również możemy ten sprzęg podnosić i od razu opuszczać, czyli w ten sposób i w ten sposób. Tak jak to widzicie w tym obrazku. Więc podnosimy, podjeżdżamy do składu. Skład nam uciekł niestety, ale to już poza kadrem będę tutaj połączał. No i wracamy składem do przodu. Tak, kręcę to dzisiaj generalnie w jednym odcinku. Tak, teraz moi drodzy podjadę sobie, tak, podjadę sobie do zwrotnicy, która się znajduje właśnie w tamtym końcu. O właśnie, przejadę przez tą zwrotnicę. Pięknie. Zatrzymam się. Dokonam właśnie rozprzęgnięcia wagonów od lokomotywy. Oj. Tak, lokomotywa nam odjechała, ale mam tu jakiś chyba skłon generalnie na tym stole, dlatego też proszę mnie za to nie krytykować. Dlaczego tutaj tą lokomotywą w tej chwili tak podjeżdżam? Zaraz Wam pokażę, o co chodzi. Jeszcze tylko muszę sobie uratować wagoniki, cofnąć te wagoniki do tyłu i dokonać, że tak powiem, sprzęgnięcia z powrotem. Teraz tak, przestawimy sobie przede wszystkim zwrotnicę. O, wracamy do lokomotywy i w tej chwili podjeżdżamy sobie do wagonów i te wagony tutaj właśnie przestawiamy na bocznicę, co pozwala nam ten piękny zestaw.
O. I teraz zwalniamy, moi drodzy. Może pokażę to troszeczkę bliżej. Spróbuję przynajmniej. Bawię się w tej chwili też troszeczkę tą kamerą. Choć wiem, że zoomy to nie jest najlepszy pomysł. Zwalniamy tutaj właśnie sprzęg i po prostu odjeżdżamy tą lokomotywą. O właśnie w ten sposób. Także no jest to bardzo fajna sprawa. Możemy tutaj bardzo szybko zmienić sobie ten rozjazd i lokomotywa nam po prostu pojedzie nam ta lokomotywa już sobie prosto. To, co jeszcze zwraca moją szczególną uwagę, robię ciągle jakieś takie próby też tutaj kręcenia tych odcinków, także wybaczcie mi, że być może nie zawsze jest to takie, jak to mówią, składne i ładne, kiedy chciałoby się, żeby ten odcinek był idealny, ale nie chodzi o pewien idealizm, chodzi po prostu o to, aby pokazać jak najwięcej ciekawostek z mojego modelarstwa. Na tym mi najbardziej zależy. Poza tym przy okazji ja też różnych rzeczy się uczę. Tutaj jeszcze raz Wam pokazuję po prostu, jak wygląda zwalnianie tych sprzęgów w ten sposób. Jedynym może mankamentem jest to, że oba sprzęgi zmieniają się w tej lokomotywie od razu. Zobaczcie. I przedni, i tylni. Może jeszcze bliżej uda mi się Wam to pokazać, bo to też taka ciekawostka. Powiem szczerze, że chyba nie do końca byłem świadomy, kupując tą lokomotywę, że ona jest po prostu wyposażona w te sprzęgi takie elektryczne. Też nie zdawałem sobie sprawy, moi drodzy, że ten zestaw jest wyposażony właśnie w tą zwrotnicę właśnie elektryczną. Pozwolę sobie tutaj podnieść kamerę i pokazać Wam ten rozjazd. Tak on wygląda. Pomijam odwzorowanie rozjazdów, tak? Bo niektórzy mogli powiedzieć, to nie jest prawdziwy rozjazd. Zgadzam się, taki prawdziwy rozjazd to nie jest. Jest to tylko pewne odwzorowanie. Zobaczcie. Włączam sobie tutaj, o, w ten sposób i to sobie ładnie tutaj działa. Przełączam, hop, w tą stronę, w tą stronę i ten rozjazd nam bardzo, bardzo ładnie tutaj działa. Także mam nadzieję, że podobał Wam się ten odcinek. W tym odcinku też w pewnym sensie, moi drodzy, jest to pewna próba nagrywania. Mam nadzieję, że to jest też próba dobrego dźwięku tych filmów.
Poza tym naprawdę, naprawdę jest się czym pochwalić, bo ta lokomotywa jest po prostu bardzo piękna. Nie będę się wdawał w szczegóły, ale tutaj jeśli chodzi o górę tej lokomotywy, czyli o dach, o pantograf, podwozie, o tak zwaną budę, no po prostu jest ona bogata w różne detale, tak jak chociażby te tutaj tabliczki firmowe, cechowe i tak dalej. Tak jak widzicie E33, to jest numer tej lokomotywy 16390. Naprawdę, naprawdę no, porusza, że tak powiem, dech w moich płucach. Więc chciałem się po prostu tą nowością z Wami podzielić, pokazać Wam, jak to funkcjonuje, może z pewnymi błędami, ale człowiek na błędach się uczy. No i oczywiście jestem szczęśliwy, bo w najbliższym czasie zobaczycie już na mojej makiecie właśnie funkcjonowanie tego zestawu Z21 wraz właśnie z routerem, a więc obsługiwana będzie centrala poprzez łącze jakby internetowe, czyli poprzez Wi-Fi. To tyle, moi drodzy. Życzę Wam dobrej niedzieli. Przepraszam za wszelkiego rodzaju błędy. No i zapraszam Was serdecznie do odcinka poniedziałkowego, w którym będzie kolejna odsłona stacji Burgas, tym razem zupełnie z innej beczki, bo będę mówił, moi drodzy, o wąskim torze. Jakim wąskim torze? Gdzie się znajdującym? Wszystkiego dowiecie się już jutro, więc życzę Wam dobrej niedzieli, do zobaczenia i cześć.